W środę i w czwartek w Bydgoszczy odbyły się dwie typowo biznesowe konferencje, na których przedstawiciele firm mogli zapoznać się z nowoczesnymi rozwiązaniami.
Pierwsza konferencja dotyczyła utrzymania ruchu, a druga intralogistyki w zakładach produkcyjnych oraz magazynach.
Wyjaśnia nam Agnieszka Gumienna z Axon Media, głównego organizatora wydarzenia. Konferencja składała się przede wszystkim z prezentacji nowoczesnych rozwiązań technicznych, ale istotnym elementem była część warsztatowa i targowa, gdzie przedsiębiorcy mogli porozmawiać bezpośrednio ze sobą.
Jak najbardziej. Dzielenie się doświadczeniami, stricte konferencje B2B, czyli po stronie uczestników są osoby z firm produkcyjnych, a po stronie firm partnerskich są firmy, które mają w swojej ofercie produkty, rozwiązania i usługi. I my tutaj łączymy te dwie grupy. Uczestnicy mogą znaleźć ciekawe rozwiązania nowoczesne, a firmy, które z nami współpracują, mają możliwość rozmów z firmami produkcyjnymi.
Organizator duży nacisk kładzie, aby konferencja służyła przede wszystkim wdrażaniu innowacji.
Myślę, że to są najciekawsze tematy dla uczestników i dlatego staramy się zapraszać firmy, które mają innowacyjne rozwiązania.
W czwartek, czyli w drugi dzień konferencji, rozmawiano o rozwiązaniach intralogistycznych i magazynowych, np. bardziej wydajnych i oszczędnych silnikach.
Ja uważam, że jak mamy ogrzewać halę tym silnikiem, to lepiej sobie kupić grzejnik, tak? A silnik to niech robi to, do czego został stworzony, czyli do tego, żeby napędzać jakąś maszynę.
Axon Media to organizator konferencji technicznych od 2015 roku. Od tej pory zorganizowaliśmy ponad 120 konferencji w całej Polsce.
Patronat medialny nad konferencją objął Portal Kujawski. Wśród patronów honorowych znaleźli się marszałek województwa kujawsko-pomorskiego, Krajowa Izba Gospodarcza czy Narodowe Centrum Badań i Rozwoju.